Piękny dzień lipcowy. Zapraszam na spacerek, jeśli ktoś ma ochotę. Dojrzewa kukurydza. Słońce świeci. Krówek na pastwisku nie ma o tej porze. Jest za to piękna zielona trawa. Wczoraj została znowu podlana. Trawa się cieszy. Moje pomidory na pewno mniej. Idziemy na spacerek. Teraz zbliżamy się do lasu i do tak zwanej ekologicznej łąki, która została skoszona i będzie sobie znowu odrastać. Moje krówki się pasą, o proszę. Taka smaczna traweczka. Można naładować akumulatory, prawda? <laughs> Spotkanie na szczycie. Wiejskie pieski i fiki-miki. One już mają taki pakt o nieagresji. Ale troszkę się boją, bo to są zadziory. Tak. Poleciały tam do pana. Co ty tam patrzysz, kochanie? Co ty tam patrzysz, malutka? Ptaszek. O, jak tam ptaszek ćwiergoli. Tak? Fajnie, że możesz przez okienko sobie tutaj patrzeć. Krówek nie ma jeszcze, tak? Krówki będą później. Pokaż swój pyszny pyszczek śliczny, Niunka. Nie masz czasu. Zdenerwowana jesteś, bo tam ptaszki chodzą, tak. Ale koteczka już tak fajnie, naprawdę. Takie galopady urządza tu po korytarzu, że coś niesamowitego. Coraz częściej schodzi na dół, jest kochana bardzo. No nareszcie popatrzyłaś na pańcie, tak? No i dalej będziesz się tutaj wietrzyć. Super koteczek, kochany. Dzisiaj na spacerku mamy takie niebo, zobaczcie. I widok na kukurydzę.
I widok w stronę mostku, o którym już opowiadałam. Zobaczę, czy puszki jeszcze są. Jeśli, jeśli są, to mam fantastyczny drąg znalazłam, który pomoże mi je wyciągnąć. Krówki u siebie. Były wczoraj na pastwisku, ale nie dało się kręcić, bo było tyle komarów, że nie dało się. Piękne, cudowne chmury dzisiaj są. Jakieś gołębie. Poleciały jakieś ptaszki cudowne. Tutaj część krówek się pasie. <laughs> Fika, Mika. Chodźcie. <laughs> Chodźcie, dziewczyneczki, chodźcie. Króweczki. Chodźcie, kochane, pójdziemy na spacerek, tak? Chodźcie, mądruszki, chodźcie. Tak, tak, tak. Oj, oj, moja surokatka. Surokatka taka. <laughs> Jaka śliczna moja kochana, głuptasek taki. Oj, piszczy i piszczy. No chodź, Mikuniu, chodź. No chodź. <laughs> Tak, tak, tak. Spacerek. No, idziemy.
Wielusia się wietrzy na okienku. Kochana taka kiciunia, bardzo kochana i bardzo delikatna. Także nowa pani jej, Iwonka, musi dać jej. Ona jest oswojona, ona jest kochana, ale dość długo to zajmuje jej czasu, zanim się tak odważy bardziej. Do człowieka bardzo, do piesków. Pieski. O, do piesków też, tak? Mika. Do piesków już też, już jest ok, już tylko patrzy sobie. No, no nie, nie podchodzi do nich, ale jest ok. Tak? O tak, troszkę nerwowo. Języczkiem nerwowo, tak. Nie, bo się one do ciebie w ogóle nie podejdą. Spokojnie. Także tak to wygląda z Bialuśką naszą kochaną.